I jeszcze ostatni odcinek na dzisiaj, sześćdziesiąty piąty. Misja nazywa się Fast Way to Exit, czyli szybka droga do wyjścia. To zaczynamy. E, No i na początku mamy do wyboru, widzę, dwie drogi. Albo możemy pójść w górę, albo w prawo. Kompletnie nie widać, e, co jest tam dalej, więc musimy po prostu zaryzykować którąś z tych dróg. No to niech będzie, że pójdziemy sobie najpierw w górę. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. O, jest jakiś piorunek. E, Tam jest wyjście po prawej stronie, teraz widać. <clears throat> No ale na razie musimy sobie iść jakoś tutaj, skoro już wybraliśmy tą drogę. Tutaj bardzo dużo kamieni. O, w ogóle jest zero spinek wymaganych do zebrania, czyli nie ma żadnych spinek na planszy. To też ciekawe. E, I teraz jak pójdziemy w dół, to tutaj te kamienie wszystkie się za nami sypną, więc trzeba będzie od razu gdzieś pójść chociaż jeden krok w prawo. E, Teraz możemy pójść sobie albo tą górną ścieżką, albo tą dolną. Jest to zupełnie bez znaczenia. E, A teraz tutaj, czy powinienem pójść bardziej w lewo, czy w dół? <clears throat> No bo te kamienie wszystkie teraz będą tutaj za nami leciały. Może ukryję na chwilę ten pasek, który jest na dole, to będzie coś więcej widać. No właśnie, w dół nie możemy pójść, to jest pułapka. E, Więc musimy pójść w lewo, ponieważ tutaj mamy przejście dalej. No i to już jest koniec tej, tej, tej całej lewej części planszy. To nam się udało zrobić z tymi kamieniami. Teraz przechodzimy sobie bardziej w prawo. Tutaj z kolei mamy bardzo dużo pomarańczowych dyskietek. Czyli też musimy tutaj zachować szczególną ostrożność i musimy się kierować w górę. Czyli może tak warstwami sobie powoli będziemy te dyskietki zrzucać, robić tutaj jak najwięcej miejsca. I za chwilę będziemy się orientować, co jest tam jeszcze dalej. I jeszcze sobie zrzucimy te dyskietki. Aha, i to już jest w zasadzie końcówka tego pomieszczenia. Nie musimy zrzucać tych wszystkich dyskietek, wystarczy, że zrzucimy sobie tą i poprzez szpulkę przechodzimy sobie do kolejnego pomieszczenia. I tym razem mamy bardzo dużo nożyczek. Jeżeli pójdziemy w górę, to ten kamień spadnie i te nożyczki wszystkie wyjdą, więc musimy od razu szybko uciekać.
E, tutaj jeszcze widzę, jest taka pułapka w postaci szpulki, która prowadzi donikąd, więc musimy ją ominąć. Przechodzimy dopiero przez tą drugą szpulkę. No i już jesteśmy przy wyjściu, więc wchodzimy do wyjścia i kończymy za pierwszym podejściem tą łatwiejszą od poprzednich misję sześćdziesiątą piątą. E, To już był na dzisiaj ostatni odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. E, Za niedługo będę nagrywać, myślę, kolejne, więc do zobaczenia wkrótce.